Witam w kolejnej wtorkowej aktualizacji tego, co dzieje się na rynku kryptowalut. A jak widzicie, dzisiaj jestem na bezludnej wyspie, no i stąd właśnie będę prowadził tą aktualizację.
A Ty, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to kliknij w subskrybuj i w dzwoneczek, tak jak niemal dziewiętnaście tysięcy innych osób. I zostaw łapkę w górę dla algorytmu, by więcej osób miało szansę zobaczyć właśnie to nagranie. No to co? Płyniemy dalej. Halving Bitcoina mamy za jedenaście dni i dwie minuty, czyli dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, już w tym roku, w tym miesiącu. Natomiast na NiceHashu jest troszeczkę inaczej, wypada nam tutaj halving dziewiętnastego kwietnia. Jak będzie, zobaczymy. Będziemy to na pewno na bieżąco śledzić. Co do sentymentu kwartalnego, to tak jak mówiłem w poprzednim nagraniu, raczej spodziewam się tego drugiego kwartału na zielono. Na ten moment Bitcoin jest na delikatnym minusie jednoprocentowym, natomiast Ethereum jest plus jeden procent i lekko ponad. Ja spodziewam się, że w najbliższym czasie, za każdym razem, gdy dostaniemy korekty, to Ether będzie już miał ochotę rosnąć procentowo więcej od Bitcoina. Ale na razie zostawmy Ethereum, skupmy się na Bitcoinie i skupmy się na tym, co może wydarzyć się, jeżeli chodzi o sentyment miesięczny. Tak jak mówiłem, raczej spodziewam się kwietnia na zielono. Zwykle ten kwiecień nas tutaj uraczał trzydziestoprocentowymi wzrostami. Nie wiem, czy tym razem też będzie trzydzieści procent, aczkolwiek gdzieś tam wygląda na to, że raczej zamkniemy się według sentymentu na plusie i oznaczałoby to, że mamy rekordowe osiem miesięcy pod rząd na zielono. Z tym, że umówmy się, styczeń tutaj była taka bardzo delikatna, troszeczkę wymuszona zieleń. Na Ethereum tej zieleni w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego nie było, był delikatny, malutki spadeczek. Jak będzie dalej, zobaczymy. Ja osobiście spodziewam się kolejnej korekty dopiero w maju. Jeżeli spojrzymy sobie na wskaźnik strachu i chciwości, no to mamy tutaj na Bitcoinie ekstremalną chciwość. Jesteśmy na poziomie osiemdziesięciu procent i wszystko wskazuje na to, że jesteśmy na o wiele wyższych poziomach niż na poziomie strachu i chciwości na Ethereum. Tutaj mamy chciwość, na ekstremalną chciwość na Ethereum jeszcze nie weszliśmy, zatrzymaliśmy się na poziomie siedemdziesięciu procent. A teraz ciekawostka z ostatniego weekendu. Jeżeli śledzicie kanał Kamila Labuddy, który zajmuje się motoryzacją, to kupił on ostatnio Bugatti Veyrona. Kupił ten samochód od osoby, która zamierzała go sprzedać po to, żeby zainwestować w kryptowaluty. No jeżeli spojrzymy sobie na wykres i moment, kiedy Budda odebrał swojego Bugatti Veyrona, to zobaczymy, że od tego momentu wzrośliśmy do poziomu siedemdziesięciu jeden tysięcy dolarów za sztukę bitcoina, od pięćdziesięciu siedmiu, no i to jest moment odebrania samochodu. No ja zakładam, że ten samochód mógł być opłacony nieco wcześniej. Jeżeli się okaże, że w trakcie tej konsolidacji na przykład Budda opłacił ten samochód, czyli dwa dni wcześniej, no to ta osoba, która sprzedała tego Bugatti Veyrona, jest na ponad trzydziestoośmioprocentowym plusie do dnia dzisiejszego. A swoją drogą jestem ciekawy, ile ten gość wcześniej zarobił na tym Bugatti Veyronie, bo wszystkich Veyronów wyprodukowano około czterysta pięćdziesiąt pięć sztuk, a ten konkretny egzemplarz miał przejechane czterysta dwadzieścia kilometrów. Więc myślę, że na wartości też mocno wzrósł. I może też jest to jakiś kierunek do tego, żeby po wyjściu z hossy przesiąść się w inwestycje w samochody? Zastanowię się. A propos samochodów, idziemy dalej, no bo na kolejnym kanale można było zobaczyć, że Astona Martina pewna osoba chce sprzedać za trzydzieści dziewięć bitcoinów. Na moment wypuszczenia nagrania było to dziesięć milionów złotych, aczkolwiek bitcoin cały czas rośnie i ta promocja na ten samochód nam ucieka. Dlaczego w ogóle o tych samochodach mówię? Jakiś czas temu na moim Xie mogliście zobaczyć wykres, który jest takim uniwersalnym wykresem cykli rynkowych. Często on bardzo przypomina nam Bitcoina, aczkolwiek powstał on o wiele wcześniej niż sam Bitcoin. Stwierdziłem wtedy, że w okolicach tam, gdzie mamy E T F-y, pojawiła nam się pierwsza fala wyprzedaży, pułapka na niedźwiedzie, które myślały, że spadnie niżej, ale już nie spadło po E T F-ach niżej. Natomiast zaczęliśmy na tamten czas mocno rosnąć, pięćdziesiąt dziewięć procent. Uważałem wtedy, że powinniśmy być na etapie uwagi mediów. Tutaj, gdzie widzicie w tym momencie ten napis. Nie chodzi tu tylko o takie zwykłe, tradycyjne media, radio czy telewizja, ale też media internetowe, no bo są one na coraz wyższym poziomie. Zobaczcie taki kanał Buddy, ma on ponad dwa miliony wyświetleń każdego filmu. Jeżeli faktycznie jesteśmy na etapie uwagi mediów, to przed nami najlepsze, czyli entuzjazm, chciwość, no i prawdopodobnie nowy paradygmat i kolejne pęknięcie bańki. Będziemy oczywiście wszystko na bieżąco obserwować. Zacznijmy sobie delikatnie od analizy, która według mnie jest jedną z lepszych, jakie zrobiłem w swojej karierze inwestorskiej. Jest ona z dwudziestego drugiego roku, z siedemnastego listopada. I tutaj byliśmy na szesnastu tysiącach dolarów za bitcoina. Jeżeli kliknę playkę, no to widzimy, że od tego momentu już mocno wzrośliśmy. Jednak co na tym wykresie teraz jest ważne? Jeżeli spojrzymy sobie na ten wskaźnik na dole wykresu, to zobaczycie tutaj tą zieloną strzałkę i taki znaczek sprzedaj. Będę się zastanawiał, czy jeżeli cena faktycznie dojedzie mi do granicy tej tendencji spadkowej, może nie cena, tylko ten wskaźnik, no to będę rozważał wtedy sprzedaż bitcoina, a jeżeli bitcoina, to też może innych altcoinów. W przeszłości, gdy do tej tendencji dojeżdżaliśmy, to okazywało się, że już jest koniec cyklu albo jest blisko końca cyklu, co jest bardzo ważną informacją. Jeżeli nie tendencja, to oczywiście wysokości tych szczytów też będą istotne, ale to wszystko będzie zależało też od innych czynników. Dla przykładu krzywa w cenie i w czasie z Rainbow Price Chart z kolejnej analizy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tym razem z września. Tutaj przy dziewiętnastu tysiącach dolarów twierdziłem, że jest możliwy podjazd do krzywej w cenie i czasie koloru zielonego. No i mamy tutaj powiedzmy od stu dwudziestu przez sto pięćdziesiąt do nawet dwustu kilku tysięcy dolarów za sztukę jednego bitcoina.
Oczywiście jest jeszcze do tego bezpiecznik czasowy i jeszcze kilka innych rzeczy, które muszą się złożyć w całość, żeby te analizy były spójne i miały sens. Do tego trzeba patrzeć na kilka rzeczy. Kolejną z rzeczy są zewnętrzne mierzenia, tak jak w mojej analizie z dwa tysiące dwudziestego roku z września, gdzie zgodnie z cyklicznością uznałem, że jeżeli faktycznie zaczniemy tutaj bardzo mocno wykładniczo rosnąć, to będzie bardzo ważny poziom dwa kropka sześć jeden osiem, do którego bez problemu na tamten czas powinniśmy dojechać. Trochę go wybiliśmy, no i przeszliśmy w bessę. Więc to jest kolejna rzecz, na którą będę w najbliższym czasie zwracał uwagę. Idziemy sobie dalej do jednej z wzorcowych analiz na Ethereum, no bo ona dała mi zarobić ponad tysiąc procent w poprzednim cyklu, więc nie widzę tutaj powodów do tego, żeby ją pomijać. Jest ona też z dwa tysiące dwudziestego roku. Jak możecie zobaczyć, tu jest ten newralgiczny punkt, gdzie rozpoczęła się hossa na altcoinach, więc coś konkretnego musiało zrobić Ethereum, żeby reszta altów też się rozpędziła i żeby nabrać tego zaufania też do tej mniejszej części rynku. Ale zanim pójdziemy dalej w Ethereum, to spójrzmy jeszcze raz na Bitcoina, bo w jednym z poprzednich nagrań mówiłem o tym, że pojawia nam się tutaj na tym wskaźniku ten pionowy pomarańczowy kolor. Oznaczało to, że pojawia się okazja zakupowa, dlatego że w przeszłości było podobnie. Ale zacznijmy od początku. To, co widzicie na tym wykresie, to jest pęknięcie bańki, moment akumulacji na kolor zielony, no i potem mamy pierwszą większą korektę i znów pomarańczowy słupek u dołu. Ta pierwsza większa korekta pojawia się w okolicach poziomu sześćdziesiąt jeden i osiem. Następne korekty, już dwie, pojawiają się w okolicach, gdy wybijamy wcześniejszy szczyt z poprzedniego cyklu. I teraz przejdźmy sobie troszeczkę wcześniej i zobaczmy, czy faktycznie tak było cykl wcześniej. Jeżeli mamy najwyższy szczyt poprzedniego cyklu, mamy moment zieleni, gdy pojawia się taki moment bardzo dobry na akumulację. Cena dojeżdża do sześćdziesiąt jeden i osiem i pojawiają się spadki i pojawia się ten kolor pomarańczowy. Oczywiście tutaj w międzyczasie mieliśmy pandemię i ten wykres troszeczkę może wyglądać nienaturalnie, aczkolwiek później, gdy rośliśmy i wzrośliśmy niemalże do szczytu z poprzedniego cyklu, no to mieliśmy dwie korekty i znów dwa razy pojawił się pomarańcz, podobnie jak w tym cyklu. I o tym mówiłem też na naszym Discordzie. Przejdźmy sobie jeszcze cykl wcześniej i mamy tutaj rok dwa tysiące siedemnasty, mamy też szczyt, mamy moment, w którym podjeżdżamy do sześćdziesiąt jeden i osiem, pojawia się korekta, jest pomarańczowy kolor. No i co dzieje się dalej? Jedziemy zaatakować szczyt z dwa tysiące trzynastego roku i zobaczcie, mamy też dwie dość duże korekty i pomarańczowy kolor. Skoro tak i wiemy, co się dzieje później, no to według mnie najwyższa pora do kolejnych mocnych wzrostów. Tym razem oczekuję, że zatrzymamy się w pewnym momencie w okolicach dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów za sztukę bitcoina. Oznaczałoby to, że od momentu, w którym jesteśmy teraz, mamy szansę wzrosnąć jeszcze niemal dwadzieścia do trzydziestu Idziemy sobie dalej. Mamy tutaj Donchain Channels. Możecie tutaj zobaczyć screena z jednego z nagrań, które też jakiś czas temu prowadziłem. Bitcoin w drodze do czterdziestu tysięcy dolarów. Co to oznacza dla Dogecoina? Już teraz wszyscy wiemy, co to oznaczało dla Dogecoina. Już on nam wzrósł ponad sto trzydzieści procent i tu możecie zobaczyć takie zielone cienie. Ja uważałem, że ta cena będzie rosła mniej więcej zgodnie z tymi cieniami. Natomiast mam tutaj złą wiadomość, no bo od pewnego momentu powinna pojawić się korekta. Te cienie oczywiście są skopiowane z tego, co działo się wcześniej na Bitcoinie w dwa tysiące trzynastym roku, aczkolwiek jest to wypłaszczone na potrzeby właśnie tych ewentualnych wzrostów, które oczekuję, czyli wzrost do okolic stu, stu dwudziestu, stu pięćdziesięciu, może stu osiemdziesięciu tysięcy, ale oczywiście też będzie ważna krzywa w cenie i w czasie, kiedy dokładnie to nastąpi i czy wcześniej nie ograniczy nas bezpiecznik czasowy, o którym mówiłem w poprzednich nagraniach. A jeżeli chcecie, żebym jeszcze coś o tym powiedział na żywo, to w środę zapraszam na live'a, ale trzeba dołączyć do naszego Discorda. Link macie w opisie pod tym nagraniem. A żeby nie było, że na Donchain Channels wpadłem dopiero niedawno, to macie tutaj analizę z lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w której mówiłem właśnie o tych ewentualnych wzrostach. Jednak tutaj potrzebny był konkretny impuls, czyli moment, w którym świeca zamknie się nad tą wewnętrzną czerwoną linią. I myślę, że ta analiza będzie też dla nas wzorem w przyszłych cyklach, dlatego że po tych dużych wzrostach, gdy w końcu świeca zamknie się pod zieloną i ona zamieni się na kolor czerwony, to oznacza to, że idziemy w bessę. Już nie ma co czekać, więc będzie dużo różnych bezpieczników, które będą mówiły nam o tym, czy ten cykl, czy ta hossa jeszcze trwa. Żeby nie było takiej sytuacji jak w poprzednim cyklu, wszyscy czekali na sto tysięcy, a tylko nieliczni sprzedawali część swojego kapitału, bo też nie wiedzieli, czy to wzrośnie, czy to spadnie i bardzo dużo osób z tamtego cyklu jest niezadowolonych, bo potem wszystko spadło. Wspomnę jeszcze o altcoin i altcoins w Google Trends, bo wszystko wskazuje na to, że powoli zaczynają nam wyhamowywać spadki i coraz więcej osób zaczyna znów szukać altcoinów. Może to oznaczać, że w najbliższym czasie znowu zobaczymy wzrosty. Co do wzrostów, to już pierwsze możemy zobaczyć na Ethereum i też nie dzieje się to przez przypadek, dlatego że na Ethereum po merge'u mamy coraz mniej etherów w obiegu. Jeżeli ta sytuacja nam się utrzyma, a zapewne się utrzyma, to znów będziemy mogli zobaczyć kolejne impulsy wzrostowe na Ethereum. Jeżeli sobie wrzucimy jedną z analiz, która była gdzieś tutaj w okolicach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w kwietniu, o no to fajnie, już mamy rocznicę tej analizy, Ethereum kosztowało tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć dolarów. Ja spodziewałem się tutaj wzrostów około sto pięćdziesiąt osiem procent. Mniej więcej takie wzrosty dostaliśmy. No i co dalej? Na tamten czas mówiłem tutaj gdzieś o takim klastrze oporu na poziomie czternastu tysięcy dolarów za sztukę bitcoina. Natomiast potem tą analizę troszeczkę stuningowałem i tu możecie zobaczyć właśnie ten moment, gdzie spodziewam się konsolidacji w okolicach pięciu do sześciu tysięcy, a następnie podjazdu od jedenastu do nawet osiemnastu tysięcy. Zobaczymy, co na tamten czas będzie robił Bitcoin, gdy Ethereum będzie się też rozpędzać, na jakim etapie będzie Bitcoin, bo też jest to klucz do tego, co może wydarzyć się na Etherze. Oczywiście są poziomy, które są ekstremalnie wysokie na ten moment, jedenaście czy osiemnaście tysięcy.
Ale jeżeli Bitcoin nam się rozpędzi do stu, to sto przebije, będzie gdzieś tam na przykład dążył do stu pięćdziesięciu, to czemu na Ethereum takich wzrostów ma nie być? A przypomnę tylko, że Bitcoin od trzech tysięcy dolarów wzrósł do dziewiętnastu i też to był potężny wzrost. Tutaj Ethereum było w okolicach tysiąc czterysta, więc ten wzrost do jedenastu tysięcy też nie powinien nikogo zdziwić. Oczywiście więcej altcoinów będzie w Elicie czy w środę na live'ach dla osób z Discorda, ale warto też wspomnieć o Pepe, które nam tutaj zrobiło bardzo ładny wynik. Ja zrobiłem tutaj osiemset siedemdziesiąt procent. No i według mnie mamy tutaj kijek, formację flagi, a formacja flagi zwykle zwiastuje kolejne dalsze wzrosty, więc poziomy do zatargetowania mamy, czyli od momentu wejścia tysiąc trzysta procent, a potem trzy tysiące dwieście procent, co wydaje się totalnie absurdalne, aczkolwiek jest to po prostu memiczny coin, po którym wszystkiego absolutnie można się spodziewać, także spadku do zera. Jeżeli chodzi o Dogecoina, no to już pamiętacie, że tutaj robiliśmy naprawdę niesamowite wyniki od pięciu czy od siedmiu centów, kiedy akumulowaliśmy, a o tym wszystkim mówiłem w poprzednich swoich nagraniach i zobaczcie, że dojechaliśmy do tej pomarańczowej strefy. Ona miała być oporem, raz była oporem, drugi raz była oporem i wszystko wskazuje na to, że ta analiza, którą wrzucałem też jakiś czas temu, gdy byliśmy na ośmiu centach, dwudziestego drugiego zero drugiego dwa tysiące dwudziestego czwartego, miał być tutaj wzrost i korekta. Ten wzrost i korekta nam się tutaj odbył. No i ja cały czas czekam na te kolejne poziomy, aczkolwiek tą analizę będę aktualizował o cykle, które wynikają też z tego, co Dogecoin robił w przeszłości względem Bitcoina. Dlatego zapraszam Was do dołączenia do Discorda. Link macie w opisie tego nagrania.